Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dużo przede mną przemyśleń, wyliczeń. Tutaj mam wszystko napisane. Zastanawiałem się, czy w dzisiejszych czasach opłaca się jeszcze wyjeżdżać za granicę, żeby odłożyć pieniądze w Polsce na mieszkanie albo na dom. No bo jak wiecie, ten dom, w którym się znajdujemy, on w dużej mierze pochodzi z pieniędzy zarobionych za granicą, gdzie byłem 7 lat. Przez 7 lat ja akurat odłożyłem 450 tysięcy złotych. Czy to dużo, czy to mało? No tak sobie policzyłem, że wychodziło, my odkładaliśmy około 5 tysięcy złotych miesięcznie. Ja wtedy zarabiałem średnio rocznie około 2000 funtów, moja żona tam powiedzmy 1200. Macie razem 3200 funtów. Na dzisiejsze czasy to tak samo jakbyście na przykład, jakby dwie osoby w Anglii zarabiało płacę minimalną. Tylko że ja już wróciłem no tam ponad 3,5 roku temu. No i byłem przez 7 lat. Wyjechałem w 2014 roku. No i tak sobie policzyłem, że żeby to dzisiaj miało jakikolwiek sens, odkładanie pieniędzy na mieszkanie lub dom. I tutaj tak, no oczywiście każdy ma inną sytuację, zależy na jakie mieszkanie, zależy na jaki dom i przede wszystkim zależy, ile tam na zachodzie gdzieś jesteście w stanie odłożyć. Ale moim zdaniem, co Wam zaraz zresztą pokażę, dzisiaj, żeby jechać na zachód z zamiarem odkładania w Polsce na dom lub mieszkanie, no to trzeba minimum odkładać te 10 tysięcy złotych. Nieważne, czy jedziecie w pojedynkę i będziecie w pojedynkę odkładać te 10 tysięcy złotych, no ale wtedy to byście musieli naprawdę dobrze, bardzo dobrze zarabiać na zachodzie, albo nawet we dwójkę. No bo wtedy razem we dwoje, chodzi mi tutaj o parę, odkładacie na to mieszkanie i potem we dwoje kupujecie to mieszkanie, tak? No to te 10 tysięcy złotych już jest zdecydowanie prościej odłożyć we dwójkę.
Ale no też trzeba całkiem nieźle zarabiać. Z dwóch minimalnych to nie ma szans. No bo tak jak mówię, jeżeli my tak jakby wziąć to na dzisiejsze czasy, to my wtedy tak jakby zarabialiśmy dwie dzisiejsze minimalne, czyli 3200 funtów. Dwie dzisiejsze minimalne. I my wtedy odkładaliśmy z tego 5000 złotych. To dzisiaj już jest z tego odłożyć 5000 złotych, to jest nierealne. I wynajmowaliśmy tylko flata, gdzie płaciliśmy wtedy 425 funtów za tego flata. Teraz wynajem poszedł bardzo do góry, prawie że razy dwa, jak ja patrzyłem w Anglii. Od tego czasu, jak my zaczynaliśmy wynajmować flata, bo nam akurat przez te wszystkie lata czynszu nie, znaczy czynszu, wynajmu nie podwyższyli, ale teraz wiadomo, wszystkie rachunki są zdecydowanie większe, więc z dwóch minimalnych to raczej nie ma szans, żebyście 5000 odłożyli dzisiaj miesięcznie, no chyba że będziecie ciułać. My odkładaliśmy 5000, ale żyliśmy normalnie, jeździliśmy co roku na wakacje, kilka razy do Polski i tak dalej. Nie oszczędzaliśmy na niczym. Na jedzeniu, jeździliśmy często gdzieś w Anglii, byliśmy na wycieczkach. Więc dzisiaj no ja uważam, że minimum te 10 tysięcy trzeba odkładać na zachodzie, żeby to miało jakikolwiek sens odkładanie na mieszkania albo domy w Polsce. A dlaczego? A dlatego, że mieszkania i domy w Polsce są dzisiaj niestety, ale bardzo, bardzo drogie i w ostatnich kilku latach naprawdę ceny wystrzeliły do góry. Dopiero teraz, przez ostatnie tam powiedzmy kilka miesięcy, 3, 4, może do pół roku, te ceny mniej więcej się ustabilizowały, ale prawdopodobnie znowu zaczną rosnąć. Tego nie wiemy nigdy, dlatego też tutaj jest uwzględniona inflacja. Zaraz Wam wszystko powiem, o co chodzi. I tak, weźmy sobie najpierw mieszkanie 33 metry, teraz właśnie je widzicie. 10 800 zł za metr kwadratowy. Ja od razu powiem, że to nie są najdroższe mieszkania i te wszystkie mieszkania i domy to są Lublin lub okolice Lublina, dlatego że ja jestem z Lublina. Gdzieś na zachodzie Polski będzie zdecydowanie drożej. Takie mieszkanie kosztuje <clears throat> przepraszam, 355 104 złotych. Na drugim piętrze. No i jest to oczywiście w stanie deweloperskim mieszkanie do wykończenia z balkonem. Tutaj garaż, miejsce postojowe nie wiadomo czy ma. Podejrzewam, że w tej cenie nie, że trzeba dopłacić, a to też jest niemały koszt. I teraz za takie mieszkanie, na takie mieszkanie zarabiając 10, znaczy zarabiając, odkładając 10 tysięcy złotych miesięcznie, musielibyście pracować za granicą 35,5 miesiąca, czyli 3 lata.
No stosunkowo nieduże, ale pamiętajcie, że to jest kawalerka, 33 metry, to w dwójkę to tam raczej ciężko będzie mieszkać. Są tacy ludzie, co mieszkają na 33 metrach, ale jak potem chcecie mieć jakąś rodzinę czy coś, to już wykluczone. No po prostu, no nie oszukujmy się, kawalerki to są takie klitki. Ale zawsze małe, ciasne, ale własne, więc wolałbym takie małe, ciasne, ale własne, niż wynajmować od kogoś. Ale trzeba do tego dokończyć wykończenie. Koszt na dzień dzisiejszy takiego wykończenia to jest, myślę, że około 100 tysięcy złotych. Biorąc pod uwagę, że ja cały czas wykańczam ten swój dom, jeszcze mi troszeczkę na górze zostało do wykończenia, więc orientuję się, jakie są ceny. Więc jeżeli dodamy te 100 tysięcy złotych, no to już nam wychodzi 45,5 miesiąca pracy za granicą. Czyli 3 lata i 10 miesięcy byście musieli pracować na takie mieszkanie, żeby jeszcze je wykończyć. Ale dochodzi inflacja, która teraz w Polsce jest 4,8%. No i tak patrzyłem, metr kwadratowy mieszkania też około, nie metr kwadratowy mieszkania, tylko ceny mieszkań, a to są dwie różne rzeczy. Ceny mieszkań około 5% rocznie w największych miastach rosną, na przykład w Lublinie. Jeżeli byśmy co roku uwzględnili, że będzie inflacja 5%, oczywiście to już jest tak tylko czysto hipotetycznie, bo nie wiadomo nigdy, jaka będzie inflacja, czy w ogóle będzie i tak dalej, jak te ceny będą mieszkań rosły. Ale biorąc, że, bo trzeba oczywiście się liczyć z tym, że te ceny mieszkań nie będą stać w miejscu, tylko będą rosnąć, no więc jakąś inflację na pewno będziecie musieli dodać. Po tych 3 latach i 10 miesiącach to już nie będą ceny z dzisiaj. Więc jeżeli byśmy tutaj wzięli inflację 5% rok do roku pod uwagę, no to tutaj po 3 latach i 10 miesiącach, wiem, że ja tutaj zaokrąglałem, tutaj chyba zaokrągliłem do 4 lat, to po 4 latach takie mieszkanie już z wykończeniem kosztowałoby 553 179 zł i musielibyście na nie pracować 55 miesięcy, czyli 4 lata i 7 miesięcy. No i tutaj znowu trzeba wziąć pod uwagę, że też pensje nie stoją w miejscu, tylko cały czas rosną. Ale żeby już tutaj nie kombinować i nie liczyć i nie mydlić w głowie, no to weźmy pod uwagę, przyjmijmy, że te 10 tysięcy to jest taka średnia z tych wszystkich lat, gdzie wy będziecie to odkładali.
Średnia 10 tysięcy złotych miesięcznie. Drugie mieszkanie. Wszystkie mieszkania są na tej samej ulicy, żeby te ceny były porównywalne. Drugie mieszkanie 51 metrów kwadratowych, 9600 zł za metr wychodzi. Ono kosztuje 487 tysięcy i 8 złotych na parterze. Zawsze mieszkania na parterze trzeba wziąć pod uwagę, że są tańsze. Też z balkonem. Tutaj garaż czy miejsce postojowe, ja tutaj nigdzie nie jest napisane, że to jest w cenie. Garaż albo miejsce postojowe. Myślę, że za to trzeba dopłacić. 48 miesięcy, czyli dokładnie 4 lata byśmy musieli na to pracować, ale wykończenie takiego mieszkania to myślę jest około 150 tysięcy złotych. No i robi się z tego 63 miesiące, czyli 5 lat i 3 miesiące. Przy uwzględnieniu inflacji 5% to będzie już 812 989 zł i 50 groszy. To już ta inflacja, ja tą inflację liczę nie od ceny mieszkania, tylko od ceny mieszkania z wykończeniem, czyli w tym wypadku 487 tysięcy plus 150 tysięcy za wykończenie. Ja od tego liczę tą inflację 5%, czyli 812 989 zł i 50 groszy. 81 miesięcy, wtedy byśmy musieli na takie mieszkanie pracować, czyli 6 lat i 9 miesięcy. Mieszkanie numer 3, bo ja tak sobie założyłem, chciałem wziąć około 30, 50 i 70 metrowe mieszkanie. To jest taki jedne z popularniejszych metraży w Polsce. Mieszkanie tutaj 68 metrów kwadratowych, też na tej samej ulicy. Wszystkie oczywiście mieszkania to są w stanie deweloperskim, rynek pierwotny. 9600 zł metr kwadratowy, 651 zł 72 651 072 zł. Na parterze mieszkanie z balkonem, tutaj znowu nie wiadomo, czy garaż, miejsce postojowe, ale ja myślę, że na 100% nie. 65 miesięcy wtedy na takie mieszkanie musimy pracować, czyli 5 lat i 5 miesięcy, plus wykończenie takiego mieszkania 200 tysięcy złotych, no bo znowu tutaj trzeba dodać te 50 tysięcy więcej niż przy mieszkaniu 50-metrowym, czyli 85 miesięcy, czyli 7 lat i 1 miesiąc na takie mieszkanie. Stan deweloperski plus wykończenie i od tego inflacja, jeżeli by była 5%, to już wtedy takie mieszkania po 7 latach i 1 miesiącu Robi się koszt 1 197 438 zł. I wtedy już się nam robi 119 miesięcy oszczędzania na takie mieszkanie, czyli 11 lat i 11 miesięcy na mieszkanie 70%. Ja mam nadzieję, że to mówię w miarę zrozumiale dla wszystkich, no bo ja to sobie wszystko założyłem i dla mnie to jest wszystko zrozumiałe. Mam nadzieję, że dla Was też będzie to wszystko zrozumiałe, w razie czego proszę pytać w komentarzach. No i wziąłem sobie jeszcze dwa domy wolnostojące pod Lublinem. Jeden 83 metry, jeden 114 metrów. Celowo drugi wziąłem z podobnym metrażem jak mój, no bo mi dużo pisało, że za ten koszt, gdzie ja tutaj wydałem na tą całą inwestycję, mógłbym taki dom gotowy kupić, ale o tym może na końcu. Najpierw ten dom mniejszy, 83 metry kwadratowe, stan deweloperski. Przepraszam, ale musiałem na chwilę zajrzeć do telefonu. Stan deweloperski do wykończenia, czyli 8116 zł za metr kwadratowy, 675 tysięcy złotych, parterówka to jest, z działką sześcioarową. Pompa ciepła jako ogrzewanie i dom mieści się 7 km od Lublina. Brak jest w nim garażu, tylko taka tam na zdjęciu mogliście zobaczyć, taka ala wiata garażowa. Na taki dom 67 miesięcy, czyli 5 lat i 7 miesięcy, przy założeniu, że 10 tysięcy miesięcznie odkładacie. Plus wykończenie to na pewno będzie 200 tysięcy złotych, czyli robi się 87 miesięcy, 7 lat i 3 miesiące. Po uwzględnieniu inflacji 5% wychodzi 1 231 i 211 złotych, czyli już 123 miesiące się robi, 10 lat i 3 miesiące. Wtedy musicie pracować na takie mieszkanie, na taki dom, przepraszam. Ja szczerze mówiąc wolałbym chyba taki dom 83 metry, bo to są, widzę, podobne pieniądze, niż mieszkanie 68 metrów. Tutaj widzę, że się wkradł błąd, bo 123 miesiące to nie 10 lat i 3 miesiące, to będzie 12 lat i 3 miesiące.
Ok, już wiem, gdzie był błąd. Tu jest dobrze. Czyli 123 miesiące za taki dom 83 metry kwadratowe, uwzględniając inflację już 5%, 123 miesiące to jest 10 lat i 3 miesiące. Błąd był w tym mieszkaniu 68 metrów kwadratowych, w tym ostatnim mieszkaniu, bo tam 119 miesięcy to nie było 11 lat i 11 miesięcy, ale 9 lat i 9 miesięcy. Ja to przy montażu naprostuję. I ostatni dom, 114 metrów kwadratowych, też stan deweloperski, 6900 zł metr kwadratowy, 783 840 zł taki dom, to jest dom z poddaszem użytkowym. Działka ma 5 arów, ogrzewanie gazowe, też 7 km od Lublina, garaż w bryle budynku 16,5 metra. No czyli sam dom ma 97,5 metra, odejmując garaż powierzchni użytkowej. I teraz tak, na taki dom oszczędzając 10 tysięcy złotych miesięcznie, 78 miesięcy musicie pracować, czyli 6 lat i 6 miesięcy. Plus wykończenie 250 tysięcy złotych. To już Wam daje 1 030 000 złotych. I na to 103 miesiące już trzeba pracować. 103 miesiące, czyli 8 lat i 7 miesięcy. Biorąc pod uwagę inflację 5% przez te 8 lat i 7 miesięcy, no to już będzie 1 521 775 zł, czyli 152 miesiące na taki dom trzeba pracować, czyli 12 lat i 8 miesięcy. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o taki dom teraz, jeżeli miałbym go kupić, to nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy wziąć lepiej bańkę kredytu w Polsce, czy jechać za granicę na 30 lat, na 13 lat, przepraszam, na 13 lat, wracać i budować to bez kredytu. No ja byłem tylko 7 lat, nie wiem, czy bym wytrzymał 13 lat i czy po 13 latach by mi się chciało wracać stamtąd. Ciężko powiedzieć. Więc no naprawdę to jest kwestia zastanowienia. Ja chyba bym się w tym momencie zdecydował na kredyt jednak, mimo wszystko. Wziąć bańkę kredytu niż jechać na 13 lat za granicę, żeby na taki dom oszczędzać. Oczywiście to jest wszystko tylko czysto hipotetycznie, nie wiadomo jaka będzie inflacja i tak dalej. Ale jeszcze na koniec.
Bo dużo jest takich komentarzy. Mnie cała inwestycja pochłonęła 870 tysięcy złotych za dom 117 metrów kwadratowych, garaż wolnostojący, dwustanowiskowy z pomieszczeniem gospodarczym 48 metrów kwadratowych i działka 10 arów. Za to wszystko jest 870 tysięcy złotych. Oczywiście tutaj jeszcze dochodzi kostka, dojdzie ogrodzenie, na górze łazienka jest nieskończona, panele są niepołożone. Ale mimo wszystko to jest 870 tysięcy. Tutaj za ten dom 114 metrów kwadratowych jest 783 tysiące. Ale garaż jest jednostanowiskowy już w bryle budynku. Garaż jest 16,5 metra. Ja mam wolnostojący 48 metrów. Jakby odjąć ten garaż, który jest w bryle budynku, to powierzchnia użytkowa zostaje Wam już tylko 96,5 metra kwadratowego. Jeżeli dobrze liczę, 97,5 metra kwadratowego. No u mnie jest 117 metrów kwadratowych, czyli już 20 metrów więcej. Dodatkowo w tym ogłoszeniu działka jest 5 arów, u mnie jest arów 10, czyli dwa razy większa. No więc słuchajcie, jak ktoś mówi, że... A, no i oczywiście 870 tysięcy to ja mam ten dom i garaż już w bardzo dużej mierze wykończony. Tutaj do tego trzeba doliczyć jeszcze 250 tysięcy na wykończenie tego domu, który kupujecie w stanie deweloperskim. U mnie 870 tysięcy na dzień dzisiejszy i żeby tam wykończyć górę, to jeszcze trzeba około 50 tysięcy. No więc ja tutaj sobie zrobiłem wszystko po swojemu, tak jak chcę. Wiem, z jakich materiałów mam ten dom zrobiony, jak ci budowlańcy go robili. Ja tutaj byłem cały czas na miejscu, a od dewelopera jedna wielka niewiadoma. Zazwyczaj robione to wszystko najtańszym kosztem, z najtańszych materiałów, jak najszybciej, nic nie zdąży wyschnąć. Dlatego ja 100 razy wolałem sam się tutaj w tą inwestycję bawić, niż kupować dom gotowy od dewelopera. To na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Sami musicie zdecydować, czy jeszcze opłaca się w dzisiejszych czasach jechać za granicę i pracować po prostu na mieszkanie czy dom. To już zależy od tego przede wszystkim, ile tam będziecie oszczędzali. Taki odcinek na dziś. Mam nadzieję, że był dla niektórych pomocny, dla niektórych interesujący. To na tyle. Trzymajcie się w zdrówku, zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie, dajcie łapkę w górę, łapkę w dół, napiszcie komentarz, co o tym wszystkim myślicie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć!